Biskaje spuściły już nieraz łomot naiwniakom, którym wydawało się, że są prawdziwymi żeglarzami. Wielu poddało się, poległo lub całkowicie wyleczyło się z morskich przygód. Tak mogło być też w naszym przypadku, ale my mieliśmy tajną broń. Stalowy, niezniszczalny Noordwester. Ta przygoda rozpoczyna się w Lezardrieux w Bretanii. W oczekiwaniu na załogę zabieram się do montowania turbiny wiatrowej. Jestem sceptyczny co do wyników tej pracy, ale jak się później okaże, jest to jedna z niewielu rzeczy wyposażenia jachtu, który działał niezawodnie. Czego nie można powiedzieć o nowym generatorze prądu. Już po drugim czy trzecim odpaleniu urywa się linka od szarpanki. Trzecia wymiana sznurka. O, się zapala się. Masakra. Po czwartej próbie naprawy sprężyna strzela za burtę i praktycznie zostajemy bez generatora prądu. Zanim wyjdziemy na otwarte morze, przed nami sześciomilowy odcinek korytem rzeki Trie, przypominający trochę norweski fiord. Norweski fiord z winnicami na południowych zboczach gór. Pojawia się załoga, pakujemy prowiant, tankujemy wodę, odpalamy Katarynę i jedziemy w dół rzeki. Po pół godzinie Kataryna gaśnie i na żaglach, na samym foku wracamy do Lezardrieux. Całą noc czyścimy przewody paliwowe, zbiornik paliwa i odpowietrzamy silnik.
Viento que viene de la montaña, viento, tráenos la claridad, viento que viene de la montaña, viento,
Rano wyruszamy ponownie. Tym razem wszystko działa.
viento que viene del mar, viento.
Tráenos la libertad, viento que viene del mar, viento, tráenos la libertad. Vuela, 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 vola con nosotros. Vuela, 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 vola con nosotros.
Do portu Roscoff wchodzimy w nocy. Nie za bardzo lubię wchodzić w nocy do portów, w których wcześniej nie byłem, ale praktycznie do wszystkich kolejnych przystani będziemy zawijać w nocy lub nad ranem. Roscoff to alternatywna przystań dla Brestu. Często korzystają z niej żeglarze, którzy zamierzają właśnie stąd przeprawić się przez Biskaje. Wejście do Brestu od strony północnej jest najeżone skałami i do tego jeszcze są tam bardzo silne prądy. Załoga odpoczywa, czekamy na korzystne wschodnie wiatry, które ostatecznie nie nadchodzą. Musimy się zadowolić wiatrem południowo-zachodnim. Na wzgórzu dominującym nad Roscoff stoi kaplica świętej Barbary ze zdemontowanym krzyżem. Symbol resztek chrześcijaństwa, które kiedyś dominowało na tym terenie. Dzień przed rzuceniem cum załoga wybiera się na górę, by pomodlić się w intencji korzystnych wiatrów. Wracają o 4 rano. Następnego dnia kilkugodzinna wizyta żandarmerii z psem. Przeszukują cały statek. Policjantka zakłada psu takie dziwne klapki. Pies porusza się w stylu sketchu Monty Pythona z Ministerstwa Głupich Kroków. Ostatecznie dostaje mandat 200 euro za brak kompletnych dokumentów, rejestracji i coś tam jeszcze. Bez żalu opuszczamy port Roscoff.
Viento que viene del mar, viento,
Co by się przydało zrobić? To penantę poluzować.
To se poluzuj.
To poluzować.
mar, viento, tráenos la libertad. Vuela, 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 vola con nosotros. Vuela, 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 vola con nosotros.
Jedziemy we dwójkę do wyspy Ouessant, mamy kilkadziesiąt mil. Precyzyjnie obliczyłem, że zdążymy, zanim nad wyspę nadciągnie zachodnia pizgawica. Jednak okazało się, że nie zdążymy.
Tráenos el silencio. Vuela, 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 vola con nosotros. Vuela, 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 vola con nosotros.
Jadąc bajdewindem na zachód, na początku idzie nam całkiem nieźle, ale przy odkrętce prądu zaczyna nas wyrzucać na północny zachód, aż na granicę farwateru, a tam robi się niebezpiecznie. Musimy jechać na dół, na południe, tracąc zyskaną wysokość.
Vuela, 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 vola con nosotros. Vuela, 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 vola con nosotros. Vuela, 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 vola con nosotros.
Wściekły wiatr dopada nas około 40 mil na południe od Ouessant. Kilkumetrowe fale budują się nieregularnie i bez żadnej logiki atakują nas z trzech stron. Wszelkie akademickie teorie o technikach sztormowania zdają się psu na budę. I tak jak w dzień można jeszcze zgodnie z teorią próbować wjeżdżać na grzywacze i zjeżdżać z fal pod odpowiednim kątem, to w nocy jest to praktycznie niemożliwe. Łódka po prostu bierze wszystko na klatę tak jak leci. Jedziemy po grzbiecie kontynentalnego szelfu. Po dwóch dniach sytuacja się uspokaja. Niestety okazuje się, że mamy wkręconą linę w śrubę. Szukamy portu, do którego moglibyśmy w miarę bezpiecznie wejść na żaglach. Do Lastres wchodzimy przy bardzo słabym wietrze odpychającym, a więc w miarę bezpiecznie czterema halsami.
Przyklejamy się do pirsu przy wewnętrznej stronie zielonej główki. Miejscowy rybak krzyczy do nas po hiszpańsku i wskazuje nam miejsce, żebyśmy zaparkowali kilkaset metrów dalej w marinie. Próbuję wytłumaczyć po angielsku: we have no engine, engine is dead, out of order i tak dalej, i tak dalej. A ten swoje nic nie rozumie, tylko dalej każe nam jechać w kierunku mariny. I tu wznoszę się na swoje szczyty lingwistycznych zdolności i drę japę: El motor muerte. Rybak natychmiast odbiera od nas cumy i obkłada na polerach.
Vuela, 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 volar con nosotros. Vuela, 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 volar con nosotros.
Po długim, męczącym rejsie nawet najpodlejszy port wydaje się być rajem. Lastres okazało się nie tylko przyjemnym, miłym i bezpiecznym portem, ale również bardzo wygodnym i korzystnym finansowo, jeśli chodzi o opłaty za cumowanie. Niemal od razu przystępujemy do usuwania usterek. Na początek lina wkręcona w śrubę. Temperatura wody 16,5 do 17 stopni. Chłodno. Wymieniamy gumowe elementy spalonego sprzęgła od silnika. Wykorzystujemy talię grota, aby podnieść motor i założyć nowe gumowe wałki. Przeszywamy foka, który lekko puścił na brytach. Liżemy rany i przygotowujemy się do dalszej podróży na zachód.